Hejka, hejka, kochani. Dzisiaj na metamorfozie skupimy się dzieciaczków. E, wzięłam sobie dzieciaczków, ponieważ robimy samych dorosłych, młodych dorosłych. Także dzisiaj zajmiemy się Franciszkiem. Franciszek jest y, geniuszem, także postaram się go przerobić na takiego małego geniusza. To jest jego strój codzienny. Tutaj strój oficjalny, strój sportowy, do snu, na imprezę, ulala, i do pływania. Następna jest Julcia, czyli siostrzyczka naszego Frania. Julcia jest kreatywna, czyli zrobimy jej, postaram się z niej zrobić taką małą malarkę. Zobaczcie, jaka jest ładniutka. To jest jej strój codzienny, oficjalny, sportowy, do snu, imprezowy i do pływania. Także ja zabieram się za ich przerabianie. Jeszcze raz sobie popatrzymy na mojego geniusza.
Uh.
<laughs> Dobra, kochani, ja zaraz wracam do Was. Dobrze, kochani, powróciłam. Nasze maluszki już są przebrane. Naszemu geniuszowi włosków y, i całej twarzy nie zmieniałam, bo jest naprawdę bardzo ładny. Tak się przedstawia jego strój na basen, czyli do pływania. Imprezowy, taki mały geniuszek z szelkami. Może bym jeszcze mu dała tak na szybkości jakieś skarpetki. Ok. Do snu taki mały kosmitka. Jak geniusz, czyli może się też interesować ym, kosmosem, tak? Y, sportowy, z kubusiem puchatkiem, bluza, Wam przybliżę troszeczkę. Także tak się przedstawia. Proszę bardzo, z kapturkiem. E, oficjalny nasz mały geniusz oczywiście musi być mucha. I strój na co dzień. Szelki cudowne, muszka. Zastanawiałam się, czy dać mu, e, pokażę Wam okularki. O, ewentualnie Nie, to nie te. To są te okularki. Ewentualnie czarne oprawki. O. Ale nie wiem, czy, czy zostawić, czy raczej bez. No sami, sami sobie zdecydujecie. Możecie mi napisać w komentarzach, czy ładniej mu w okularkach, czy bez okularków. Ok, a teraz od małego geniusza przechodzimy do małej malarki. Nasza Julcia tak wygląda w stroju kąpielowym. Strój na imprezę, ładna sukieneczka z sweterkiem. Dawno, powiem Wam, nie robiłam, yy, nie przebierałam dzieci w ogóle, w roz-, nawet w rozgrywkach, jeżeli gram, to gram samymi dorosłymi. I powiem Wam, że jak teraz weszłam, żeby zobaczyć, yy, te stroje dziecięce, to naprawdę miałam wielką niespodziankę, jeżeli chodzi o stroje dla dzieciaków, które doszły w tych nowych dodatkach. Tu jest do snu nasza mała pszczółka. Jeszcze Wam przybliżę, zobaczcie, tutaj mała pszczółka nam śpi. Można powiedzieć Gucio. <laughs> Okej, sportowy. Tak wygląda na sportowo. Oficjalny, mała księżniczka. I jako wybitna malarka na co dzień ma taki bardziej abstrakcyjny, abstrakcyjną sukieneczkę. Mam nadzieję, że nasze rodzeństwo Wam się podoba. Jeżeli będziecie chcieli, oczywiście udostępnię Wam naszych dzieciaczków w galerii. Tylko że pewnie będę musiała dorobić, ym, dorosłego sima do nich, ym, żeby mogła zapisać i udostępnić, bo nie jestem pewna, czy będę mogła takie dwójkę dzieci zapisać nawet sama w galerii. Także zrobimy im rodzica i udostępnimy. Także czekam na komentarze, jeżeli się podobało, także łapki w górę. Dzięki za oglądanie. Pa, pa!